Szanowni Państwo, jak pewnie część z Państwa się orientuje, antykwariat Atticus mieści się w Warszawie przy Krakowskim Przedmieściu. Nic więc dziwnego, że lubimy i mamy w ofercie interesujące Varsaviana. Dziś zapraszamy do obejrzenia drzeworytów Eugeniusza Pichella. To bardzo eleganckie wydawnictwo w języku polskim, angielskim i francuskim. Drzeworyty zostały odbite na papierze japońskim i naklejone na karton. Każdy z osobna jest sygnowany przez autora ołówkiem. Włożono je w teczkę oprawioną w pełną skórę złoconą na licu, a całość umieszczono w tekturowym etui. Teka jest zatytułowana Stara Warszawa. Przedstawiono na niej wiele najbardziej charakterystycznych i znanych miejsc i budowli Starej Warszawy. Są to warszawska Nike, Plac Zamkowy, ulica Piwna, Barbakan, Wąski Dunaj, Rynek, staromiejskie dachy, Dom pod Okrętem, Kościół Najświętszej Marii Panny i Łazienki. Prace autora wywodzą się z tradycji polskiego drzeworytu okresu dwudziestolecia międzywojennego w formie bardzo realistycznej. Cechowały się doskonałym warsztatem w wymagającej technice drzeworytu sztorcowego. EugeniuszPichell był grafikiem, który rysunek i malarstwo studiował prywatnie u Fryderyka Pautscha i Kazimierza Sichulskiego w Krakowie. Wcześniej skończył Wyższą Szkołę Handlową w Warszawie. Przed wojną współpracował z prasą jako grafik. Niestety wszystkie jego prace z tego okresu przepadły w zniszczonej we wrześniu 1939 roku pracowni artysty. Pichell brał czynny udział w kampanii wrześniowej i jako oficer po kapitulacji trafił do Oflagu w Woldenbergu. To tam cyzelował swe umiejętności drzeworytnicze dzięki parze desek z gruszy przysłanych z kraju. Po wojnie zamieszkał na ziemiach odzyskanych, a następnie przeniósł się do Warszawy. Do końca życia, zmarł w 1976 roku, parał się drzeworytnictwem i grafiką, o czym świadczą prezentowane u nas prace. Najbardziej znaną teką warszawskich drzeworytów Pichella było wydawnictwo z 1957 roku zatytułowane Stare Miasto w Warszawie. Teka zawierała drzeworyty z widokami Starówki nakreślonymi kilka lat po zakończeniu pierwszego etapu jej odbudowy. Była w tych pracach niekłamana duma z podźwignięcia miasta z ruin. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów sztuka, grafika artystyczna, Varsaviana, Warszawa i okolice, widoki i plany, ryciny oraz Polish History, Art, Literature in Foreign Languages.